Bardzo serdecznie, z tej strony burkman1. Dzisiaj gram kolejny raz w Wiedźminie. Przerwałem grę, bo musiałem, bo te psy atakują jak ostatnio, pamiętacie? W tym momencie znowu przerwałem grę, więc kontynuujemy. Dawaj, bo zaraz zginę. Dobra, jest, udało się.
Co to było?
Ani chybi magia.
To bestia!
Co jest?
Geralt!
Oto nadchodzi czas miecza i topora, białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i pogardy. Tet Deiret, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Ichaer, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
O kur...
To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem zatrzymamy się w karczmie.
Poczekaj chwilę. W trakcie podróży natknąłem się na zdziczałe psy. Były inne niż te tutaj. Mam na myśli coś więcej niż zieloną sierść. Wiesz coś o nich?
Zdaje się, że terroryzują wioskę od jakiegoś czasu. Co kilka dni kogoś zabijają. Przewodzi im wielki pies, czy też może wilk. Nazywają go bestią.
Może znajdzie się ktoś, kto zapłaci za zabicie bestii.
Wiedziałam, że będziesz chciał się tym zająć. W końcu taka jest rola Wiedźminów, prawda? Ale dość już o potworach. Co ci tu sprowadza?
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry. Nie widziałaś może kogoś takiego w okolicy?
Ciii, nie tak głośno. Faktycznie był tu ktoś taki, ale wieśniacy dostają szczękościsku na samą wzmiankę o nim. Może Wielebny będzie wiedział. W sprawie bestii też najlepiej udaj się do niego.
Tak zrobię.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Nie, bywaj, bywaj.
Bywaj.
Nie będę się pytał nic. Sam. Łeb weźmiemy sam. Więc redaktor się nie okej. No ale coś trzeba zrobić, żeby zarobić, co nie? Dobra. Kogo mielibyśmy się pytać? Naczelnik.
Ciężka służba.
Kiedy wreszcie otworzą te cholerne bramy do Wyzimy?
Ale mnie suszy. Zaraza, do miasta nie można wchodzić.
Kiedy mi się śpieszy? Ile jeszcze będę czekał?
Zaraza się skończy, to bramy otworzą. Jeszcze z tydzień.
No.
Tablica ogłoszeń. Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę.
Dobra. Jeszcze to założymy. To nic tego to musimy zabrać.
Lepiej zachować czujność.
Bo... No. Nieważne. Wejdźmy do środka. Ej, zaraz do was wracam. Już wróciłem. O! Co to było? Aha, chyba się już HP odnowił.
Komu by tu przypieprzyć?
Mogę co już i tobie, jak chcesz.
Żadnego wyzwania.
Chcesz oberwać, nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze.
Dawaj.
Nie ma mowy.
Chcesz oberwać?
Połowa?
Skopię ci tyłek i jeszcze na tym zarobię. <laughs>
Zobaczymy.
Dobra. Przejdźmy. Dobra, tu jest inaczej jak w tym.
Komu by tu przypieprzyć? Rozwalę ci mordę!
A co to?
A to jest tak chyba. Dawaj, tak.
Uderz mnie, dziewuszko!
To masz.
Pięści mnie świerzbią.
No. Już taki fajnie dalej?
Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój.
No. Wygraliśmy.
Nikt nie chce się zmierzyć?
Poczekajcie. Czyli bohater. Nie, ja chciałem wejść tutaj. No. Ale nie to. Dziennik?
No i dupa blada.
Psy. Nie, dziennik. Zadania. Tu to wyję. Wielbak, dobra, wielbak.
Przydałoby się wreszcie trochę spokoju. No i dupa blada.
Dobra.
To rozwiązanie.
Kurde, czy aż tak źle patrzę, że zapomniałem, gdzie on jest?
Lepiej zachować czujność.
Witaj.
Witaj.
No.
Co za parszywe miejsce. Utknąłem tu z zapasem towaru, a żona i dzieciaki czekają w mieście.
Dlaczego nie możesz wejść do miasta?
Bramy Wyzimy są zamknięte z powodu zarazy. Nic tak nie rujnuje handlu jak lokalna epidemia.
Pozostaje cierpliwie czekać.
Większość chorych wymarła, ale jest jeszcze bestia, są bandyci. Zaprawdę do kompletu nieszczęść brakuje tylko poborców podatkowych.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham?
Dobra. Swój towar? Nie. Weźmy na razie to.
Opowiedz mi o zarazie.
Co tu dużo gadać. Podobno to jakaś odmiana dżumy. A na wszelki wypadek nie zbliżam się do nikogo, kto choć trochę wydaje się chory. A ty się nie boisz?
Jestem odporny na choroby zakaźne.
Mój dziad też tak mawiał. Na koniec twierdził nawet, że wrzody dymieniczne to tylko czyraki.
Niech mu ziemia lekką będzie.
Słucham?
Na Podgrodziu można spotkać bandytów?
Tak, nazywają siebie milicją, a haracze zwą łapówkami. Słyszałem też, że pojawiła się tu jakaś sekta z Wyzimy, ale nic o niej nie wiem.
Posługują się symbolem salamandry?
Nie wiem, nie spotkałem ich. Pogadaj z Wielebnym, jeśli to rzeczywiście sekta, kapłan będzie ją znał.
Tak zrobię.
Słucham?
Wesoło podchodzę.
Bywaj.
A gdzie ten wielebny?
Muszę bardziej oszczędzać.
Ciągle czekamy na posiłki z zakonu Płonącej Róży. Ciężka służba.
Gdzie jest wiele? Kurwa, zastanawiam.
Ciężka służba.
Zastanawiam, a nic nie widać. Wiele. Kurde mać. Mamy być w karczmie, tak? No tak mówiła chyba, tak? Czy nie? Czy ja źle zapamiętałem?
Nikt nie chce się złożyć?
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry. To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich?
To chyba jacyś bandyci terroryzujący okolice. Miejscowi strasznie się ich boją. Wczoraj przynieśli chłopaka, którego te potwory wychłostały lamią.
Lamią?
Myjskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz. Chciał iść do Wielebnego. Niestety zmarł w nocy od gorączki.
Dziękuję, Shani. Być może zabawię tutaj dłużej niż planowałem.
Mogę wiedzieć, czemu tak ci zależy na tej salamandrze?
Dobra, powiedz.
Zabili kogoś, kogo zdążyłem polubić. I okradli mnie.
W takim razie nie chciałabym być w ich skórze.
Tak właściwie, to skąd mnie znasz?
To ja, Shani, nie poznajesz?
Nie.
Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivii.
Niestety straciłem pamięć. Moje wspomnienia ograniczają się do kilku ostatnich tygodni.
Obawiam się, że nie mogę ci pomóc.
Samo jest Wiedźmin 2.
U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach. Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca.
Nie jest tak źle. Zaczynam się powoli przyzwyczajać.
Z niechęcią przyznaję, że czarodzieje są w tej dziedzinie skuteczniejsi. Może któryś z nich mógłby ci pomóc.
Ta, dwójeczka.
Co robisz w tej wiosce?
Jestem w drodze do Wyzimy. Będę walczyć z zarazą Katrion w szpitalu Lebiody.
Kiedy wyruszasz w dalszą drogę?
Jak skończę pomagać ofiarom sfory, nie mogę ich tak zostawić. To zajmie trochę czasu, ale bez pomocy połowa z nich umrze.
Co się teraz stanie z Alwinem?
Nie wiem, na razie będę się nim opiekować. Może ktoś z wioski zechce go przygarnąć.
To rezolutny dzieciak, na pewno ktoś się znajdzie.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
No wszystko co mogę, to się zapytałem już, nie?
Bywaj.
Szukam tego Vesemira, ale gdzie ja go znaleźć mam, co?
Nie wyglądacie mi na szczęśliwego w miłości, panie. Tuszę, że macie wielki fart w kościach.
Kości? A, wiem co nieco o ich rachowaniu.
Panie, nie myślcie, że chcę was okpić czy ze skóry złupić. Uczciwą partię proponuję.
Nikt już nie chce z wami grać, że mnie na kompana wybieracie?
Od razu widać, że ryzyko dla was to rzecz codzienna. Zagrać z taką figurą to honor.
I myślicie, że coś ode mnie wygracie? Pusty jestem jak miech kowalski.
Z tymi chreczkosiejami tutaj tylko o kapustę grać można. Bywał tu czasem myśliwy, niezły gracz, alem go dawno nie widział.
Nie dziwota, pewnikiem zdążyliście go do cna obłupić.
Sam się o to prosił. Lubił grę o duże stawki, a kości od samego początku nie lubiły jego.
Bywajcie. Czas na mnie.
Nie. Ja pierdolę.
Hej! Co to? Twoja matka puściła się z krasnoludem!
A może jednak Rubedo będzie lepsze? 3 uncje Optima Mater, kropla roztworu rtęciowego. Oj, przepraszam, zamyśliłem się.
Witaj.
Witaj. Jestem Kalkstein, alchemik.
Geralt. Wiedźmin.
Wiedźmin? Ile byś sobie zażyczył za możliwość zbadania twojego organizmu?
Nie stać cię.
Przysłużyłbyś się nauce? Rozumiem. Choć wziąłem cię za osobę, która szanuje rzetelną wiedzę.
Szanuję naukę i naukowców, także alchemików. W zamian oczekuję tego samego.
Cóż, rozumiem. Może chociaż zgodzisz się na sekcję zwłok?
Za chwilę mój szacunek dla alchemików może się drastycznie zmniejszyć.
No dobrze, już dobrze. Przepraszam.
Nie wyglądasz na tutejszego.
No, też.
Mieszkam w Wyzimie. Właśnie wracam z wielkiego zlotu alchemików, piromantów i geomantów. Ach, Wiedźminie, Oxenfurt to wspaniałe miasto, kolebka nauki.
Nie wątpię. Doszliście do czegoś konkretnego?
To było niesamowite przeżycie. Przedstawiłem moją dysertację na temat konkretnego? Takich zlotów nie organizuje się, żeby rozmawiać o konkretach.
W takim razie nie widzę sensu.
Nauka jest jak wielka rzeka, pełna pomniejszych nurtów, wirów i zdradliwych rozlewisk. Samotny flisak nie zdoła poznać wszystkich tajemnic rzeki, dopłynąć do źródeł i powrócić. Musi zawinąć do portu, gdzie porozmawia z innymi flisakami, wymieni informacje.
Spije się w trupa i zostawi ostatnie pieniądze w bordelu. Już rozumiem, o co chodzi z tymi zlotami naukowymi.
Nauka jest jak rzeka, nieskończona, niepowstrzymana. Przepraszam, zamyśliłem się.
Nie szkodzi. Mówiłeś, że wracasz do Wyzimy.
Tak. Gdyby nie kwarantanna, nie traciłbym czasu na siedzenie w karczmie. Prowadzę badania. Bardzo ważne, przełomowe odkrycia wiszą w powietrzu, a ja marnuję czas pijąc alkohol. Nieudolnie wydestylowany alkohol. Wysłałem wiadomość do mojego przyjaciela z koła alchemicznego. Prosiłem, żeby mi załatwił glejt.
Cóż, życzę powodzenia.
Dziękuję. Muszą mnie wpuścić, muszą!
No dobra.
Bywaj.
Może ty coś powiesz?
Witaj, przystojniaku. Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Tak się złożyło.
Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Nieważne. Coś podać?
Nie.
Na razie nic, dzięki. Ale może dotrzymałabyś mi przez chwilę towarzystwa.
No wiecie co? Teraz jestem w pracy i przyzwoita ze mnie dziewczyna.
W takim razie poproszę piwo.
Proszę bardzo, przystojniaczku.
Ale drogo. Wszystko tutaj jest, patrzcie. 5 monet.
Komu by tu przypieprzyć?
Nie mogę to wziąć.
To co, powalczymy? Ile masz kasy?
O, to ma dużo monet.
Nie ma ryzyka, nie ma zabawy, jak mówią.
Zobaczymy.
Dyszka daj, bo nie chcę więcej stracić w końcu. Ale to jest...
Bijesz się jak baba!
Nuda.
Weź, jak go szybko sfajtowaliśmy, weź. To jest po prostu easy. Wiem, że siedzę tutaj w tej karczmie i...
Komu by tu przypieprzyć?
W karczmie i gówno robię.
Znowu przegrałem. Mogłem się tego spodziewać. Oto twoje pieniądze.
Żadnego wyzwania. Żadnego wyzwania. Pięści mnie świerzbią.
Chcesz oberwać, nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze.
Wiesz, ja już to słyszałem. Teraz 20 robię już.
Skopię ci tyłek i jeszcze na tym zarobię. <laughs>
Zobaczymy.
No, no.
Uderz mnie, dziewuszko! Komu by tu przypieprzyć?
O kurwa.
Bijesz się jak baba!
O, dobra, udało nam się. Dobra. Wygraliśmy kolejny fight. I co zarabiamy ostro.
Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój.
Dobra, ile mamy teraz? 16, 60, dobra.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Może to jest dziwne takie.
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
Dobra. Weźcie sobie tych nawet.
Muszę kapkę odpocząć.
Chyba przerwę grę. I luknę, gdzie ten Vesemir się chowa, bo dobra, szukam Vesemira i szukam, ale nie mogę go znaleźć. Miał być w karczmie, tak? Nie wiem. Ja zaraz wracam. Wróciłem już do was. I on jest chyba, z tego co zauważyłem, jest poza miastem. Tak, poza miastem. Czyli trzeba wyjść z tego miasta jakoś. Tańczy da się. Dobra.
Lepiej zachować czujność.
Dobra, a my mamy tak.
Ciężka służba.
Tutaj do tego miejsca znaczy. Zaznaczyłem już sobie i idziemy.
Wygląda na to, że panna Wesna ma problem.
Spróbowałbyś niedelikatnie.
Patrzcie, jaka harda. Trzeba by panienka
Wychędożyć!
Zobaczymy, jacyście mocni.
Nie mogę się doczekać.
To ty? Wiedźminie! Pomocy!
Nie wtrącaj się, białowłosy! Żadnych potworów tutaj nie ma!
Nie masz jaj, żeby walczyć z Wiedźminem, co łysy?
Zamknij pysk, dziewko! Zaraz się przekonasz, jakie jajca ma prawdziwy mężczyzna! <laughs>
Cześć, za chwilę możesz...
Za chwilę możesz nie mieć jajec.
<laughs> Dokładnie. O kurwa.
Pożałujesz tego.
Zobaczymy, jacyście mocni.
Nie mogę się doczekać.
Jezu, no. Easy, easy.
Pomożesz mi jeszcze trochę? Strasznie się boję tych psów i bandytów, a muszę wrócić do domu.
Oczywiście, dobra.
Oczywiście.
Odprowadzimy ją, nie ma problemu. Dlaczego ona nie idzie?
Szybciej, nie mam całej nocy.
No to gdzie kurwa idzie? No. Gdzie ona ma dom? Cześć, mapa. No tutaj, dobra. Dobry pies czy coś, dobra.
No dobra, ona idzie sobie za nami. No już wiem, że... Nie wiem, czy dobrze wybieram miejsce położenia ich domu, jej łowa. Ale myślę, że dobrze raczej. Ten.
Psy! To te demoniczne psy!
Nie bój się, już ich nie ma.
Dokładnie, już psów nie ma. Bech, mech, taki kurwa. O cholera tu chodzi. Gdzie ona? Zamknij te mordy, bury.
Co za czas.
Idzie, idzie, idzie. No to szybciej, bo już czekam. O kurw jest. Nie, te damy nie chcą. Dobra, nie to nie. Oni nie chcą iść ze mną, to nie. Dobra. No, to już dotarliśmy.
Jesteśmy na miejscu. Dziękuję. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć.
Bywaj.
No ty kurde, bestia.
Gówno. To jest dom! Prędzej powiedział kościół, ale okej. Chyba musimy wziąć time'a. A ja w tym odcinku będę kończyć, bo ja nie wiem tutaj jak za bardzo, gdzie on jest.
Jestem wyczerpany.
Ale w tym odcinku ale kończyć po prostu. Także to dzisiaj tyle w tym odcinku. Oczywiście, że chcecie mnie zachęcić do siebie, zostawcie łapkę w górę. I oczywiście suba, żeby więcej odcinka. Trzymaj się i cześć!